Cześć! Temat tego wykładu to powstanie w getcie warszawskim. Na tym edukaście zajmiemy się sytuacją Żydów w Polsce podczas okupacji niemieckiej. Zastanowimy się, jak hitlerowcy pozbywali się gett w Polsce oraz gdzie przewożono ludność żydowską i co czekało ich po likwidacji gett. Następnie opowiem Wam o powstaniu w getcie warszawskim, zwracając uwagę na pomoc Zachodu, jak również na straty podczas samego powstania. Zajmiemy się również reakcją społeczeństwa polskiego na te wydarzenia. Zapraszam. Na początku 1943 roku eksterminacja Żydów w Polsce przez władze niemieckie wchodziła w etap końcowy. Po wymordowaniu większej części ludności żydowskiej na Kresach Wschodnich kontynuowano likwidację gett w Krakowie, Białymstoku, Łodzi i Lublinie. Komory śmierci w Oświęcimiu, Treblince, Bełżcu i wielu innych pracowały bez przerwy. Jednak końcowy etap likwidacji getta warszawskiego przebiegał zupełnie inaczej niż plany niemieckie. 19 kwietnia 1943 roku wybuchło tam powstanie kierowane przez żydowską organizację bojową. Pomimo ogromnej przewagi niemieckiej, powstańcom udało się zadać ogromne straty hitlerowcom. Wojska niemieckie po początkowym zaskoczeniu szybko zostały jednak wsparte siłami SS i Wehrmachtu pod dowództwem Jurgena Stroopa. 8 maja Niemcy opanowali siedzibę powstańczego dowództwa w bunkrze przy ulicy Miłej. Wtedy powstańcy popełnili zbiorowe samobójstwo z ich dowódcą Mordechajem Anielewiczem na czele. Opór w getcie zmniejszył się jednak. Niedobitki przenieśli się do podziemnych kryjówek niszczonych systematycznie przez Niemców. Całe getto warszawskie zostało zrównane z ziemią. Około 100 tysięcy ludzi zostało zamordowanych podczas powstania. Nieznacznej pomocy udzieliły powstańcom oddziały podziemia polskiego. Reakcje społeczeństwa były różne, często obojętne. Alianci zachodni cały czas byli informowani o wydarzeniach w Warszawie, jednak nie podejmowano żadnych działań. Na znak protestu przeciwko obojętności państw zachodnich Szmul Zygielbojm, członek Rady Narodowej RP w Londynie, popełnił samobójstwo. O pomoc apelowała żydowska organizacja bojowa Żegota, premier Sikorski oraz delegat rządu. Mimo że za przetrzymywanie Żydów w domach groziła kara śmierci, wielu powstańców znalazło schronienie wśród polskich rodzin.
Zastanów się, co zapamiętałeś po wysłuchaniu tego edukastu. Spróbuj odpowiedzieć na pytanie, jakie były największe getta w Polsce, gdzie uśmiercano ludność żydowską po likwidacji gett, jak przebiegało powstanie w getcie żydowskim w Warszawie, jakie wojska niemieckie zostały użyte do walki z powstańcami, jak nazywał się dowódca powstania w getcie warszawskim, jak na powstanie odpowiedziały państwa zachodnie oraz kto pomagał powstańcom. Na koniec zapraszam Cię do rozwiązania testu, który znajduje się poniżej.